Dostaniesz ode mnie tylko jedno ostrzeżenie. Nie pasuje ci więzienie u mnie, nic nie szkodzi. Twoim więzieniem będzie Kahndaq. Spróbuj wytknąć z niego choćby nos, to nie zdążysz tego pożałować.
Wątpię, by ktoś z tej planety mnie powstrzymał.
Pstryknę palcami i zaraz ściągnę kogoś spoza tej planety.
Dawaj go tu.
Jak sobie życzysz.
Już dawno nikt nie wywołał na świecie takiej nerwówki. Black Adam, chodź pogadać.